I oddaję głos oczywiście specjaliście z Polskiego Alarmu Smogowego, Piotr Siergiej. Bardzo miło nam pana gościć na tej naszej konferencji w Chojnicach online.
Dzień dobry, witam Państwa. Czy słyszymy się? Słyszycie mnie Państwo? Super. Konferencja jest bardzo szeroka w sensie tematycznym, a no my jesteśmy, my jako, my jako Polski Alarm Smogowy, ja jako przedstawiciel alarmu skupieni jesteśmy tylko na powietrzu, więc ja tylko o powietrzu będę mówił. Bardzo dużo zostało powiedziane, ja nie chcę, nie chcę powtarzać tego, co już jest wiadome i w wiedzy powszechnej, więc, więc nie, nie, nie będę, nie będę tutaj robił Państwu prelekcji o smogu, bo raczej jak z tego, co słyszę, to Państwo dużo o tym wiedzą. Ale chciałem, no, tak mam kilka punktów, które wynotowałem z Państwa wypowiedzi, które, które są dla mnie takimi punktami zaczepienia do dyskusji, do, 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 do zgłoszenia swoich uwag. W Chojnicach siedemnastego stycznia odnotowano stężenie pyłu P M dziesięć na poziomie pięciuset dziewiętnastu mikrogramów. To jest stężenie rodem z kosmosu, naprawdę, z Rybnika, z, z Pszczyny, z miejscowości, które są w pierwszej, w czołówce, w pierwszej dziesiątce najmocniej zanieczyszczonych miast w Polsce. Oczywiście siedemnastego do dziewiętnastego stycznia to był czas w Polsce inwersji, czas mrozu, czas bezwietrzny i wtedy takie warunki były pogodowe w całym kraju. Ale te stężenia, które odnotowano w Chojnicach w tych dniach, dla mnie są wskazówką, że Chojnice mocno się nie różnią od innych polskich miejscowości, bo takie stężenia odnotowywano w miejscowościach, które tradycyjnie uważa się za bardzo mocno zanieczyszczone, na południu Polski, Małopolska czy Śląsk. W związku z tym, skoro jest sytuacja taka w Polsce, ale również w Chojnicach, że wystarczy czekać po prostu na zimną, inwersyjną pogodę i stężenia strzelają w niebo, dosłownie, to są stężenia bardzo, bardzo wysokie, to oznacza, że Chojnice mają problem z zanieczyszczeniem powietrza. Po prostu mają, po prostu mają bardzo wiele źródeł i z tego tutaj, co pan burmistrz przedstawiał, że ta częściowa inwentaryzacja wskazuje na to, że przynajmniej w, lo-, w lokalach miejskich pięćdziesiąt sześć procent tych lokali wstępnie to są lokale, które są ogrzewane węglem, to można przypuszczać, że podobny odsetek, być może nieco mniejszy w domach jednorodzinnych występuje. Czyli jeżeli przyjmiemy założenie, że powiedzmy czterdzieści, trzydzieści kilka procent, może skromnie, jedna trzecia lokali w Chojnicach jest ogrzewana węglem, to my mówimy o kilku tysiącach kopciuchów w mieście do zlikwidowania. To jest kilka tysięcy sztuk na pewno. Może trzy, może cztery. Trudno powiedzieć, skończy się inwentaryzacja, to będziemy wiedzieć, o jakiej liczbie mówimy. I teraz, jeżeli sobie uświadomimy skalę tego, co Chojnice czeka, czyli powiedzmy trzy tysiące kotłów do września dwudziestego czwartego, bo to jest data graniczna, zostało trzy i pół roku. To oznacza, że w Chojnicach należałoby likwidować średnio tysiąc kotłów każdego roku. Tysiąc. Trzy dziennie.
Tymczasem no, z tego, co zapowiedziano, dopłaty miejskie to jest dopłaty na ten rok na trzydzieści pięć sztuk, czyli tak powiedzmy trzy kotły na miesiąc. Przypuszczam, że te dopłaty, które są, przyznaję, dosyć duże, siedem tysięcy złotych to jest sporo pieniędzy i myślę, że mieszkańcy się zgłoszą i tę kwotę dwieście pięćdziesiąt tysięcy będziecie mieli wyczerpaną w pierwszych kilku tygodniach naboru. Nie wątpię w to, że to się po prostu rozejdzie, bo to jest atrakcyjna oferta i Rada Miasta będzie prawdopodobnie musiała podnieść tę kwotę dofinansowania i to kilkukrotnie, lekko licząc. I tych kotłów pewnie będzie dużo więcej wymienianych. Natomiast dobrą, do, no dobrą informacją jest też to, że Chojnice uczestniczą w dystrybucji programu Czyste Powietrze, czyli tutaj te no, jednak ograniczone zasoby finansowe miasta można przełożyć na zysk dla mieszkańców, bo te pieniądze popłyną po prostu z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Miasto może ułatwić mieszkańcom aplikowanie do tego programu i tym samym zwielokrotnić efekt wymiany kopciuchów, nie tylko z własnych dotacji, ale głównie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, bo, bo to jest potężna pula pieniędzy, wielokrotnie o kilka rzędów wielkości wyższa niż zasoby Chojnic i tutaj warto jakby wykorzystać te, te dostępne środki przy pomocy właśnie działań na poziomie Rady Miasta, która będzie, no nie Rady Miasta, tylko Urzędu Miasta, który będzie pomagał mieszkańcom wypełniać wnioski, przeprowadzi ich nieco za rękę, powie, jak to zrobić, gdzie pójść, jak aplikować, po to, żeby oni po prostu mieli łatwiej i może ewentualnie dorzucić tę fundację, tę dotację miejską, która wynosi już siedem tysięcy złotych. <clears throat> Ja wysłuchałem wypowiedzi pana burmistrza na temat tych pięciu filarów i przyznam się, że nie mam nic do zarzucenia. Świetny pomysł, świetny plan. Programy, które jakbym miał się zastanowić, to wymyśliłbym dokładnie takie same, więc tutaj nie mam żadnych uwag. Tylko jedna uwaga na poziomie ogólnym, na poziomie głównym. Proszę Państwa, plany są zawsze świetne. Zawsze. Każdy plan napisany jest dobrym planem, bo jest przemyślany, opracowany. Ja tutaj się odniosę do programu Czyste Powietrze, programu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Plan mówił o stu miliardach złotych, trzech miliardach wymienionych, trzech milionów, milionów, milionach wymienionych kopciuchów. Jak z realizacją programu Czyste Powietrze wyszło, to wszyscy dobrze wiemy. No, niestety są problemy w procedowaniu wniosków, są problemy z aplikacją, są problemy z rozpatrywaniem, przyznawaniem środków i tak dalej, i tak dalej. Więc plan jest fajny, ale to też jest bardzo istotne, żeby plan był dobrze wymyślony. Natomiast dla mnie jako praktyka istotniejszy jest może nie tyle sam plan, Ile to, ile w pierwszych dwunastu miesiącach włączenia tego planu w Chojnicach uda się podpisać wniosków i ile zlikwidować kopciuchów, bo to jest miara działania. Miarą nie jest plan, tylko miarą jest realizacja. I tutaj ja się odwołuję znowu do programu Czyste Powietrze, który zapowiadał różne rzeczy. My ten program sprawdzamy, rozliczamy i patrzymy, jak jest realizowany. No i porównanie planu z realizacją jest, no, to się różni bardzo mocno. Więc tutaj ja bym się skoncentrował bardzo na efekcie, bardzo na wymianie kopciuchów i tak jak słyszę, że będą, będzie Wydział Środowiska utworzony, będą ludzie, którzy będą się tym zajmować, to jest bardzo dobrze, ale to też oznacza, że jeżeli miasto ma sobie poradzić, tak jak Kraków z wymianą kopciuchów, to oznacza w tej sytuacji wszystkie ręce na pokład, bo w Krakowie dokładnie coś takiego się wydarzyło. Była determinacja ze strony prezydenta, ze strony Rady Miasta, ze strony Wydziału Środowiska. Wszyscy tam chcieli, żeby to wreszcie zniknęło, żeby te kopciuchy zniknęły. I tam determinacja była na tyle potężna, że tam w ciągu jednego roku, w dwa tysiące siedemnastym wymieniono sześć tysięcy kotłów. Z tym, że tam pracowało kilkadziesiąt osób w wydziale, który się tym wszystkim zajmował. To świadczy o determinacji tego urzędu. Więc ja tutaj zachęcam, żeby tego typu determinacja na każdym poziomie się pojawiła, bo jeśli urzędnicy, strażnicy miejscy nie będą czuli, że urząd miasta, w sensie władze miasta, nie mają takiej potrzeby, takiej determinacji, to się po prostu samo z siebie nie wydarzy, bo to się rozejdzie jakoś tak. Nie wiadomo jak, wszyscy będą pracować, a efektów nie będzie. Więc to jest bardzo istotne. Podkreślam, ta determinacja i chęć działania. Bardzo dobry pomysł z dotarciem do mieszkańców, który, którzy wynikną z audytu, bo rzeczywiście nie trzeba wszystkim w Chojnicach mówić o wymianie kotłów, tylko tym, którzy je mają. Świetny pomysł, my za tym walczymy w Warszawie, żeby to się udało zrobić. Jakoś do tej pory miasto tego nie robi, więc dobry pomysł, pomysł chojnicki, może ja w Urzędzie Miasta Warszawy powiem, że Chojnice będą to robić, to może, może się nauczą w Warszawie też podobnego typu działania. Straż Miejska, jedna uwaga. Jeżeli ktoś pali śmieci, ja uważam, że może, jeżeli to jest ktoś biedny, nieświadomy i strażnik wyczuwa, że ta osoba po prostu nie wie, co robi, to może trzeba powiedzieć, proszę pani, proszę pana, nie, proszę nie wrzucać butelek, bo to jest wykroczenie, bo my następnym razem przyjdziemy i będzie mandat. Jeżeli widać, że ta osoba reaguje, nie wiedziała, oczywiście może trzeba dać pouczenie, natomiast dla takich zatwardziałych, palących śmieci, którzy po prostu nie odpuszczają, to też ocena strażnika, tak? Wydaje mi się, że warto taki jeden, drugi mandat wystawić, rozgłosić to w, w lokalnych mediach i być może ludzie się oduczą palić śmieciami, bo to wciąż dla wielu ludzi jest jeszcze rzecz, która, która, która jest robiona i tutaj Warto z tym walczyć, moim zdaniem. Straż Miejska powinna edukować, tylko moje pytanie jest takie, czy warto edukować, czy Straż Miejska powinna edukować na temat technik palenia, bo tutaj też usłyszałem coś takiego, że w zasadzie jakby trochę inaczej palili, to by tego dymu było mniej. No i teraz wyobraźmy sobie, że przychodzi Straż Miejska do właściciela kopciucha, mówi mu, wie pan co, pan tak tego dymu tak dużo leci, jakby pan palił mniej, inaczej, to tego dymu będzie mniej. No i ten człowiek zacznie palić inaczej. Będzie dokładał starań i będzie robił wszystko, żeby tego dymu było mniej, a potem przyjdzie strażnik i mówi, proszę pana, ale no wrzesień dwadzieścia cztery musi pan zlikwidować kopciucha. Czyli właściciel takiego kotła dostaje mieszany przekaz. Z jednej strony musi zlikwidować to, co ma, a z drugiej strony jak będzie palił w jakiś specyficzny sposób, no to nie będzie tak źle. No to znaczy, co ma robić? Palić, nie palić, zlikwidować kopciucha, nie zlikwidować? No z tym paleniem od góry to są takie różne opowieści, że wystarczy edukować i będzie lepiej. Natomiast myśmy to sprawdzili, to palenie od góry zmniejsza w niektórych przypadkach rzeczywiście zapylenie, natomiast generalnie nie prowadzi do poprawy jakości powietrza, ponieważ to zanieczyszczenie z powodu, z poziomu koszmarnego spada na poziom wysoki i to jest wszystko. Więc warto ludziom, jeżeli już ich edukować, to dać im ulotkę, powiedzieć, do tego dnia tego kopciucha trzeba zlikwidować, z miasta pan dostanie siedem tysięcy, z czystego powietrza pan dostanie dodatkowe ileś, proszę iść po te pieniądze, przyjść do kogoś w urzędzie, my pomożemy wypełnić wniosek. To powinien być przekaz do tych właścicieli kopciuchów, którzy, którzy działają, po to, żeby oni czuli się zaopiekowani i wiedzieli, że, że taka pomoc jest i można ją uzyskać. No i ostatnia rzecz, już w, ram, w czasie pracy na pewno wynikną różne bariery, bo Straż Miejska będzie o tym mówić, mieszkańcy, którzy będą aplikować o wnioski, będą o tym mówić, będą mówili, wniosek jest za trudny, albo tutaj jest problem z wypełnieniem tego czy czegoś. Warto się temu przyglądać i robić jakieś takie mini audyty i dopytywać się, co w tym programie gminnym jest barierą, co w programie Czyste Powietrze jest barierą, jak można te bariery usunąć po to, żeby to aplikowanie było jak najszybsze. Warto ten program monitorować, a nie po prostu rozpocząć go i potem za rok zrobić sprawdzenie, ile to było wniosków wypełnionych, no bo wtedy się okaże, że na przykład liczba jest za mała z jakiegoś powodu, którego myśmy do tej pory nie rozpoznali. Więc tutaj zachęcam do tego, żeby też modyfikować swoje działanie w trakcie działania tego programu od razu, po miesiącu, po dwóch, kiedy już wyjdą pewne problemy i nie czekać, aż zakończy się jakiś okres rozliczeniowy potem, żeby, potem, żeby to wszystko sprawdzić. To, to tylko tyle mam uwag. Przepraszam, że tak szybko, ale ja mam następne spotkanie niedługo, w związku z tym się trochę już spieszę. Dziękuję bardzo, chętnie odpowiem na pytania oczywiście.
Ja bardzo dziękuję za to wystąpienie i że znalazł pan, znalazł pan czas, żeby wystąpić na naszej takiej skromnej, małej konferencji. Oczywiście przyjmujemy te wszystkie uwagi. Wiemy, że każdy program, żeby okazał się skutecznym programem, musi być udowodniony liczbami i dopiero za rok, jak się spotkamy w podobnym, mam nadzieję, gronie, będę mógł Państwu przedstawić liczbę tych wymienionych piecy. Temat wniosków, zdaję sobie sprawę, bo byłem bardzo mocno sceptycznie i jestem sceptycznie nastawiony do programu Czyste Powietrze z tego względu, że te progi, które są tam zagwarantowane dla mieszkańców, są według mnie zbyt, zbyt, zbyt niskie i formuła dofinansowań nie odpowiada potrzebom mieszkańców i stąd też może ta mała ilość wniosków w skali tych trzech prawie lat, która wpłynęła do, w ramach tego programu. Nasz program, ten miejski, po pierwsze jest prostszy, bo przyglądaliśmy się temu programowi Czyste Powietrze, bo składa, wniosek składa się tylko z trzech stron i oświadczeń i nie zależy od dochodów, więc sama wola wymiany pieca już kwalifikuje osobę, która posiada, posiada nieekologiczne źródło ciepła do wymiany. Więc tutaj upatruję właśnie skuteczność tego programu na terenie miejskim. Warto podkreślić, że kwestia łączenia obu programów, która została otwarta w zeszłym roku, od maja dwudziestego roku, też umożliwi pozyskanie dodatkowych środków przez mieszkańców. Co do skuteczności obu programów będziemy w stanie mówić o tym za kilka miesięcy, kiedy będziemy mieli pewne jakieś dane liczbowe, statystyczne, które powiedzą, ile osób skorzystało z miejskiego programu, czyli, że tak powiem, schyliło się po siedem tysięcy na wymianę pieca, a ile skorzystało z programu Czyste Powietrze, czy połączyło oba programy i mając liczbę wszystkich kopciuchów z audytu, będziemy mogli systematycznie komunikować mieszkańcom, ile w danym roku, miesiącu udało się tych kopciuchów zlikwidować na inne źródło, które chcielibyśmy, żeby było jak najbardziej ekologiczne. Wszystkie uwagi przyjmuję oczywiście z, z podniesionym czołem. Nie wszystko da się od razu zrobić. Próbujemy tutaj naszymi skromnymi środkami działać. Przypomnę, nie jesteśmy tak dużym miastem jak Kraków, Warszawa. Nasz budżet to jest dwieście milionów złotych, z czego sto milionów to jest opieka społeczna, edukacja i inne zadania. Więc zrobimy wszystko, żeby zaspokoić potrzeby mieszkańców, jeżeli chodzi o ten nasz miejski program. Jeżeli taka potrzeba zajdzie, to podtrzymuję i słowo burmistrza, i swoje, jeżeli, jeżeli te środki rozejdą się szybko, a mamy ich około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, na pewno Rada Miejska wyrazi zgodę na zwiększenie finansowania tego programu i będziemy, że tak powiem, za ciosem szli i kontynuowali, kontynuowali tą wymianę.
Bardzo proszę o pytania do pana Piotra Siergieja. O, Stanisław Kowalik, bardzo proszę.
Ja chciałbym tylko jedną rzecz zasygnalizować. Otóż te uwagi, które pan Siergiej w tej chwili nam tutaj przedstawił, rzeczywiście one są jak najbardziej zasadne i będziemy je tutaj uwzględniać przy dalszej naszej realizacji tego programu. Jak wiemy, no ten <clears throat> program, który w tej chwili jest realizowany, on może nie dokładnie, nie precyzyjnie jest jeszcze wyliczony, bo być może, że jeszcze więcej będzie po jeszcze większym, dłuższym audycie przeprowadzonym w kwestii kopciuchów, on może i zwiększyć się. I te siedem tysięcy, które w tej chwili mamy przyznane na poszczególny lokal, on może jest niewystarczający w kwestii dotyczących kwoty dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ale w sytuacji, gdyby się okazało, że tych wniosków będzie zdecydowanie więcej, to rzeczywiście tutaj się kłaniamy pod kątem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, jak i również Narodowego Funduszu, gdzie dodatkowe środki powinny tutaj nam wspomóc samorządowi, żeby realizować to przedsięwzięcie. I w takim kierunku powinniśmy iść. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, czy są jeszcze jakieś pytania do pana Piotra Siergieja?
Tak, Wojciech Osowicki. Panie Piotrze, tak korzystając z Pana obecności i też jak gdyby mając na względzie to, to tematy, które tutaj zostały poruszone przy tym okrągłym stole, ponieważ no, tak pierwotnie to mieliśmy właśnie głównie rozmawiać o smogu i o kopciuchach, a poszerzyły się te tematy do, do ogólnych takich związanych z ochroną środowiska. Być może warto, ja chciałem zapytać właśnie o takie, taki priorytet, czy, czy, czy na przykład kwestia smogu, powietrza jest ważna w tej chwili, czy, czy ważniejsze są na przykład, nie wiem, związane z y, tematy z retencją wód, z sadzeniem drzew. Co tutaj jak gdyby powin, powinniśmy postawić na pierwszym miejscu? Co władze tutaj, włodarze, czy, czy właśnie rady miejskie miałyby, jakie, jakie podejmować właśnie decyzje, żeby rozwiązać te problemy? Czy, bo tutaj no, nasunęło mi się, co tutaj dyrektor pan Domozych tak przedstawił, że osiemdziesiąt milionów zostało przydzielonych na retencję, na zorganizowanie tej właściwej retencji wód. I tutaj no, mamy porównanie, tak? osiemdziesiąt milionów, a dwieście pięćdziesiąt tysięcy na smog. Czy, czy to są takie właściwe proporcje?
No, no, no tak, no trudno mi się nie zgodzić. To widać tutaj dysproporcję środków no, fundamentalną. I teraz ja zwróciłbym uwagę na to, że może warto zastanowić się nad przesunięciem środków, przynajmniej na pewien czas, dlatego że uchwała antysmogowa dla Pomorskiego mówi dosyć prosto. Wrzesień dwadzieścia cztery to jest koniec kopciuchów na Pomorzu. Łącznie z kopciuchami, które są w tej chwili w zarządzie miasta Chojnice. I to jest prawo lokalne, które wszyscy, którego wszyscy zobowiązani są przestrzegać. Więc być może proszę zwrócić uwagę na to, że uszczknięcie budżetu retencyjnego, ja przyznam się, ja się w ogóle nie znam na retencji. Być może to są pieniądze, które na pewno trzeba wydać, bo się wydarzy jakaś katastrofa. Nie wiem, tego naprawdę nie wiem, ale samo porównanie wielkości środków na retencję i wielkości środków na kopciuchy pokazuje, że no, kopciuchy nie są preferencją w Chojnicach, przynajmniej patrząc na budżet. Pan Stanisław Kowalik mówi o tym, że tych pieniędzy byłoby więcej, jakby przypłynęły z zewnątrz. Okej. Chojnice mają budżet dwustumilionowy. Ja znam miasto Skawina, w którym Rada Miasta przyjęła sobie pewne założenie, że z ich budżetu każdego roku bodajże jeden procent będzie szedł na wymianę kopciuchów. Tam to chyba było milion złotych, bo oni mają budżet około stu milionów w Skawinie. Nie wiem, czy to przegłosowano, proszę mnie nie pytać, czy to na pewno przeszło, ale zdaje się, że były tam ruchy w tę stronę. Poza tym no, też każdy z Państwa, kto siedzi w budżecie miasta, doskonale zdaje sobie sprawę, że miasto może przesuwać środki w budżecie z różnych, z różnych zadań na inne zadania. I to ja nie mówię tu o edukacji czy o środkach zdrowia. Ja mówię o takich rzeczach typu klomby, wygląd, yy, imprezy, promocja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak się te klocki pozbiera, to nagle się okazuje, że można z budżetu wysupłać całkiem niezłe kwoty. Ja znam przykład miasta na Śląsku, które powiedziało mieszkańcom w tym roku festiwalu, to był festiwal jazzu czy festiwal czegoś, nie będzie, bo te osiemset tysięcy złotych przeznaczymy na wymianę kopciuchów. To była decyzja miasta, które stwierdziło, w tym roku odpuszczamy sobie rozrywkę, wchodzimy w to, co jest dla nas ważne, czyli zdrowie. Więc jakby tutaj mamy trzy i pół roku w Chojnicach na dopięcie, zamknięcie tego problemu, a potem można robić różne rzeczy, więc ja bym był raczej za tym, żeby miasto skupiło się w tej chwili na rozwiązaniu problemu, do czego zobowiązuje je zresztą prawo i mieszkańców Chojnic i całego Pomorza, a potem szukało innych rzeczy właśnie tego typu. Być może budżet retencji z osiemdziesięciu milionów, jeżeli się tam uszczknie kilka milionów, to być może to nie zaszkodzi. Natomiast te kilka milionów na wymianę kotłów w Chojnicach załatwia problem. No po prostu to załatwia problem, jest pozamiatane. W związku z tym może warto się nad tym zastanowić, nad przesunięciami środków w budżecie na, na powietrze, po to, żeby mieć to z głowy i potem robić inne rzeczy. Tak, ja jestem aktywistą smogowym, więc mój punkt widzenia jest nieco specyficzny. Jak powiedziałem, nie znam się na retencji, być może osiemdziesiąt milionów to jest niezbędne minimum, które trzeba wydać. Być może, a być może nie. No ale wiem, że tego typu inwestycje zawsze można trochę przesuwać po to, żeby w budżecie pozyskiwać pieniądze na inne cele.
Bardzo panu dziękuję za udział. Nie zatrzymujemy już pana więcej i życzymy.
Ja również dziękuję wszystkim. Tak, ja już będę się z Państwem żegnał, bo po prostu mam kolejne spotkanie, dobrze?
Serdecznie pozdrawiamy, dziękujemy.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Do zobaczenia następnym razem.